Aby coś się stało z tym nowym modemem.
Drongal ma kłopoty. Statek robot jest zbyt blisko. Lepiej go rozwal.
Zrozumiałem. Uwaga! Strzelam promieniami cząsteczkowymi. Teraz!
Co się stało?
Pełna blokada broni pokładowej. Nie mogę wystrzelić!
Didi, zgłaszam uszkodzenie broni pokładowej. Zmień natychmiast kurs konwoju. O.
Ktoś włączył system naprowadzania statku robota.
Musimy go staranować.
Za późno. Nie zdążymy.
Nie możemy go zatrzymać, stary!
Poddaj się, Drongal. Nie masz żadnych szans.
Oscylatory 60. Pośrednia ponad 200. Skorygować teraz modulatory. I?
Zderzenie nastąpi za 10 sekund.
Wejście modulatora wyłączone, wspomaganie fazowe stałe.
9, 8, 7, 6, 5, 4.
Blokada terminalu włączona. I teraz. <laughs> O, udało się.
O, bracie, zatrzymałeś go w ostatniej chwili. Hej, Drongal, słyszysz mnie? Moje gratulacje.
Miałem jeszcze 3 sekundy w zapasie, prawda?
Świetny jesteś, Corbin. Naprawdę bardzo dobry. I coraz bardziej intrygujesz mnie.
Mam, znalazłam go. Jest wewnątrz sekcji 69.
Regulamin zabrania zabierać pasażerów na gapę.
Zwłaszcza kiedy usiłują wysadzić statek. Chodźcie, pogadamy z naszym przyjacielem.
Ronak, namierzyli cię.
Idziemy. Stój!
Nie ma nikogo.
Jakby wiedział, że tu idziemy.
Ale skąd?
Didi, nasz gość zniknął. Czy możesz go odszukać?
Znajdę go, jeśli nie zrobił czegoś z systemem bezpieczeństwa.
Czy on może uszkodzić system bezpieczeństwa?
Nie. Chyba że wie o połączeniach przewodem niebieskim i zielonym.
Nie rozumiem tego. System wysiadł zaraz po rozmowie z wami.
Tak. Ten facet to niezła zagadka. Ale jedno wiadomo, jest szybki.
Może. Przekonamy się, czy rozpracuje system poszukiwania.
Świetnie. A ja zobaczę, czy uda mi się uruchomić system bezpieczeństwa.
Czemu nie? I tak wszystko, co robimy, jest do niczego.
Mam wrażenie, że ktoś nas podsłuchuje.
Ukryty nadajnik? To jest rozwiązanie. Idę po Drągala.
Zostawcie go, ma swoją robotę. Ja się zajmę wyszukaniem nadajnika.
Przestań się bawić i przekaż mi zamiary swoich przyjaciół.
Uwaga, zaczynamy.
Uruchamiaj.
To znaczy, że Drągal ma przy sobie ukryty nadajnik.
Nie przy sobie, Smyk. On ma go w sobie. Wewnątrz ciała.
Wewnątrz ciała?
Wirusowy albo bakteryjny nadajnik, czyli cybernetyczny podsłuch. To jest pewne.
Wspaniale! Ale jak się go pozbyć?
A to jest bardzo trudne. Ten, kto umieścił ten podsłuch, zrobił nam niezły numer.
Stary, posłuchaj, mam pomysł. Czy pamiętasz nasz tajny szyfr wymyślony kiedyś przez Drągala?